Czy tutaj cokolwiek jest prawdziwe? <laughs> No to zależy, co rozumiemy przez słowo prawdziwość, bo mm, możemy założyć, że wszystko jest po prostu kreacją, czymś, co jest tworzone na wielu poziomach, w większości nam raczej niedostępnych. Możemy założyć, że wszystko jest pierwotnie koncepcyjne, mentalne, a znamiona prawdziwości przyjmuje po tym, jak napełnimy te, powiedzmy, idee odpowiednią ilością energii. No to działa też w drugą stronę. Jeżeli chcemy, żeby coś nie miało znamion prawdziwości, to po prostu tej energii nie dostarczamy ideom. Na przykład no, idea wojny teoretycznie mogłaby być zagłodzona na śmierć i moglibyśmy dokonywać pewnych zmian ewolucyjnych zupełnie innymi sposobami, tak, niż za pomocą podbojów i za pomocą potężnej, potężnej agresji. Tę energię agresji, która tak naprawdę jest czystą energią sama w sobie, teoretycznie można by było przekierować gdzie indziej, do innej idei. Energia mogłaby zasilać inne emocje, już nie agresję, na przykład miłość bezwarunkową, tak? Według fizyki kwantowej rzeczywistość powstaje jako interakcja na poziomie, na poziomie cząstek subatomowych, czyli w takiej niezwykle małej skali, trudnej do wyobrażenia sobie. To słowo interakcja odnosi się do oddziaływania na siebie cząstek i pewnych pól. I to oddziaływanie to takie absolutnie magiczne zjawisko według mnie. Nie wiemy chyba do końca, jakie to są oddziaływania. Ja oczywiście nie jestem fizykiem, ale skromną pasjonatką nauki. Bardzo lubię czytać i słuchać tego, co mówią fizycy, ponieważ już no, dawno, dawno opisali mechanikę tych większych obiektów, zagęszczonych, tak to można powiedzieć. Teraz od co najmniej stu lat opisują już zjawiska subatomowe, a te zjawiska są dla mnie zdecydowanie magiczne. I wracając do pytania, czy tutaj cokolwiek jest prawdziwe, to, to według moich skromnych przemyśleń i tak, i nie jednocześnie. To, co nietrwałe, co podlega zmianom, bywa, bywa określane przez na przykład religię wschodu jako zupełnie nieprawdziwe, a to, co jest stałe, niezmienne, jako prawdziwe. Wydaje mi się, że w nas, w naszej przestrzeni doświadczeń może być i jedno, i drugie.